Narcyz zawsze szuka zemsty. Narcyz musi się zemścić. Możesz nawet nie wiedzieć za co. Możesz nawet nie wiedzieć, że coś źle zrobiłeś. A narcyz będzie poszukiwać odwetu. Będzie poszukiwać zemsty. Cokolwiek robisz, mówisz, może to zranić narcyza. Narcyz jest przewrażliwiony. Bardzo łatwo go zranić. Narcyz ci tego nie zapomni. Narcyz wyciągnie to nawet 10 lat później. Możesz być pewien, że cokolwiek go uraziło, prędzej czy później odbije się to na tobie. Czy to masz inne zdanie? Czy się pokłóciliście? Czy jesteś w czymś lepszy? Może zacząłeś stosować technikę szarej skały albo zasadę brak kontaktu. Narcyz ci tego nie zapomni. Czasem nawet po powrocie, po przejściu do porządku dziennego, wydaje się, że wszystko jest już w porządku, do czasu, aż narcyz przypomni sobie o tym, czym kiedyś go zraniłeś i wtedy za to zapłacisz z nawiązką. Możesz czasem nawet nie zorientować się, że narcyz się na tobie zemścił, bo zrobi to za twoimi plecami, posłuży się do tego innymi osobami, a może zacznie cię ignorować, oczerniać. Narcyz nie uznaje żadnej krytyki. Jakkolwiek się sprzeciwisz, masz inne zdanie, to narcyz sprawi, że za to zapłacisz. Narcyz jest idealny, a ty musisz zapłacić za to, że się mylisz.